Samorząd Województwa Mazowieckiego zlecił Warszawskiemu Uniwersytetowi Medycznemu badania dotyczące zagrożeń otyłością wśród dzieci i młodzieży. Wyniki są zatrważające. Okazuje się, że badaniu została poddana próba tysiąc sześćset czterdziestu dwóch uczniów ze szkół podstawowych z klas siedem osiem. siedmiuset rodziców i nauczycieli również było poddanych temu badaniu. I dane są takie, że co piąte dziecko na Mazowszu jest zagrożone albo otyłością, albo nadwagą. Ta skala przedstawia się różnie, jeśli chodzi o dzieci w wieku szkolnym, w klasach szkoły podstawowej. Inne dane są w szkołach ponadpodstawowych. W szkole podstawowej te dane są mniej więcej takie, że ponad dziesięć procent, ponad dziesięć procent jest zagrożonych nadwagą, tam osiem z kawałkiem otyłością. Z kolei te dane, jeśli chodzi o uczniów szkół ponadpodstawowych, są jeszcze gorsze, bo ponad dwanaście procent to jest nadwaga i tam siedem z kawałkiem otyłość. Z czego wynika ten problem? Ten problem jest bardzo złożony i jest bardzo wielostopniowy, bo z jednej strony to oczywiście złe żywienie, złe nawyki żywieniowe, absolutnie złe. Dzieci w tym badaniu wykazane zostało, że nie jedzą śniadań, że jedzą posiłki bardzo nierównomiernie, że te posiłki są, nie są zbilansowane, że jest mało owoców, mało wody, że tak naprawdę fast foody nadal królują. Pamiętacie Państwo taką akcję, gdzie sklepiki szkolne miały być w sposób taki jednoznaczny zobowiązane do tego, żeby zamiast tych słodkości, zamiast niezdrowej żywności, żeby proponować zdrową żywność. Okazuje się, że to czasem się powiodło, ale w większych, większej masie oczywiście przypadków niestety te założenia okazały się złudne. Brak ruchu. Również te badania pokazały jedno, że absolutnie brak ruchu fizycznego. Nawet dwadzieścia pięć procent, trzydzieści procent deklaruje małą aktywność fizyczną. Niestety wszechobecny, królujący internet, kontakty online, nie, nie ma tych relacji społecznych. To wszystko pokazuje, że absolutnie młodzi ludzie siedząc w domu, klikając, nie porozumiewając się, nie mają naturalnego ruchu. No i trzeci element bardzo ważny, który dla mnie jest również istotny, to szkoła i rodzina.
Szanowni Państwo, jeśli nie włączymy w te nasze działania szkoły, nauczycieli, to nie ma mowy o powodzeniu, dlatego że to rodzina, ten wspólny stół, wspólny posiłek, wspólne śniadanie, obiad, kolacja, jeżeli nie może być obiad, no to wiadomo, ale obiad przygotowany w domu. To są wszystko te ważne zasady, które potem dziecko wdraża już i, i młody człowiek z tymi nawykami wzrasta. Co jeszcze jest na pewno trudne, że nie ma takiej tej współpracy pomiędzy właśnie wszystkimi ogniwami procesu edukacji. My oczywiście podejmujemy wielokrotne działania edukacyjne, przede wszystkim nasza aktywność duża na rzecz zadań sportowych. Chociażby w tym roku, w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym siedem milionów złotych na dwadzieścia osiem obiektów, nie, na trzydzieści osiem obiektów sportowych. To jest kolejny rok, kiedy inwestujemy w sport, kiedy inwestujemy w nasze uczniowskie kluby sportowe. Ale to jest ma-, zbyt mało, bo oczywiście na przykład nasz program stypendialny, który jest też motywacją do tego, żeby osiągać wyniki sportowe, to jeszcze za mało. Chodzi nam o to, żeby w sport, w taki ruch zaangażować wszystkich, bo nie musi to być wyczyn, nie muszą to być sukcesy, ale żeby młodzi wiedzieli, że od ruchu, od takiej aktywności zależy ich kondycja. Ale ta kondycja fizyczna to też naprawdę kondycja psychiczna. Dzieciaki potrzebują ruchu, potrzebują zdrowej żywności, żeby być zdrowe psychicznie. Co przygotowaliśmy? Samorząd Województwa Mazowieckiego przygotował taki program na kwotę osiemset pięćdziesiąt tysięcy złotych, który będzie program kampanii edukacyjnej, która będzie skierowana do uczniów szkół podstawowych i oczywiście również w tych warsztatach będą brały udział osoby dorosłe, nauczyciele i rodzice. siedmiuset przedstawicieli tych środowisk nauczycielskich i rad rodziców, ale też dwanaście i pół tysiąca młodzieży. To, to te pro, ten program, który jest z tą akcją związany. Ta kampania to kampania, która jest skierowana do uczniów szkół po to, żeby pokazać, jak ten talerz pełen zdrowia, tutaj, który proponujemy, jest bardzo ważny. Jeżeli te nawyki będą skuteczne, to mamy pewność, że z problemem otyłości i nadwagi nie będziemy mieć do czynienia. Kochani, otyłość i nadwaga to również nie tylko sprawy sercowe, krążeniowe, ale to też sprawy ortopedyczne, to też chory kręgosłup, to też chore stawy. To wszystko, co wpływa na kondycję fizyczną, ale też i psychiczną młodego człowieka. Na czym nam jeszcze bardzo zależy? Żeby ta akcja była mocno nagłośniona. Od zdrowia, od kondycji psychicznej, zdrowotnej młodych ludzi zależy kondycja potem społeczeństwa. Chcemy tym programem połączyć zarówno aktywność na rzecz dzieci, jak i całego środowiska, które dla dzieci jest ważne, więc rodziny, a więc również nauczycieli. Mam pewność, że ta akcja Powtarzana spowoduje, że będziemy mieć sukcesy. Włączamy do tej akcji również pracowników naszych szpitali, dietetyków, stąd obecność dzisiaj pani Agaty Szczepanek, która powie o tym, jak te zasady są bardzo ważne. Ale dla nas, samorządowców, w tej chwili najważniejsze jest zdrowie właśnie młodzieży. W związku z tym ta nasza aktywność i te nasze działania.